Moje skarbeczki. Zamówiłem ten towar na naszą szkolną zbiórkę pieniędzy. Czekolada, 1200 tabliczek.
Pańscy uczniowie naprawdę sobie z tym poradzą?
Ho, bez problemu. Robią wszystko, co im powiem. Trzymam ich króciutko, przy nóżce.
Co to?
Stać! Nie biegać! Co jest? Uspokójcie się, wy bando karaluchów! <laughs> Prawie stratowaliście panią inspektor Czepialską, która sprawdza, czy ja tu dobry jestem. Chociaż jestem. Co mi pani da? Szóstkę plus? Hmm? Te śmieci, <laughs> to znaczy te dzieci, okropnie uwielbiają trampolinę. Kiedyś sam się gimnastykowałem.
Serio?
Odsuńcie się, dzieci. Pan dyrektor pokaże wam, jak trzeba skakać. <laughs>
Ej, Jakub!
To Jakub, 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 Jakub. To Jakub, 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 Jakub. Jakub, Jakub, Jakub.
Jakub Jakub i czekoladowe wyzwanie.
Uwaga! Mówiłam, żebyś się trzymał z dala od trampoliny.
Nie bójcie się, dzieci. Pomimo mojej złamanej nogi.
Skręciłeś tylko kostkę, ty histeryku.
Niech będzie. Pomimo moich rozlicznych ran, powrócę do pełnienia dyrektorskich obowiązków tak szybko, jak to możliwe.
Dyrektorze, ta sala gimnastyczna to skandal. Będę musiała ją zamknąć.
Jaki skandal? O co chodzi?
Liny niebezpieczne.
Niezrównoważona równoważnia i inwazja szkodników.
Bo <laughs> ja to salą przygód nazywam. Dzieci uczą się tu pomysłowości!
Z powodu naruszenia zasad BHP zamykam salę gimnastyczną. Od tej chwili zamiast wychowania fizycznego będziecie mieć dodatkową matematykę.
Nie!
Nie!
Nie! Tak! Przepraszam panią, czy to ostateczna decyzja? Zależy nam na WF-ie. Zależy nam na WF-ie.
Żeby się zajmować głupotami zamiast prawdziwą nauką. Tak! Tak mi się wydawało. Sala gimnastyczna nie należy się takim leniuchom.
Zaraz, zaraz! A jeśli udowodnimy, że nie jesteśmy leniwi?
Jeżeli ty i twoi koledzy zakaszacie rękawy i sprzedacie 1000 tabliczek czekolady do 8 wieczór w piątek, zatwierdzę fundusze i zajmę się remontem.
Cały tysiąc? Cały tysiąc?
To nasz pierwszy dom.
Rezydencja Leduka.
Ludzie mówią, że ten Leduc to stary, zwariowany naukowiec.
Codziennie karetki przywożą mu umarlaków do jakichś eksperymentów naukowych.
Podłącza nieżywych do prądu i ożywia.
Podobno tnie ich na kawałki, miesza wszystko ze sobą i zszywa z powrotem. Ręce, uszy i nosy, wszystko nie na swoim miejscu. Wiecie?
To jakieś głupie plotki. Idziemy do następnego domu.
Dobra. Żeby było równo 1000, każdy uczeń musi sprzedać 50 tabliczek.
Damy sobie radę.
No jasne! Wszystko polega na pukaniu do drzwi domów zupełnie obcych ludzi, rozmawianiu z tymi obcymi ludźmi i przekonywaniu tych obcych ludzi, żeby kupili tabliczkę czekolady.
No to mnie trochę zaskoczyło.
Rozdzielmy się. W ten sposób będzie szybciej.
Zupełnie obcy ludzie? Zupełnie obcy ludzie?
Ojej! Idź tam i naciśnij dzwonek. To łatwe. Kiedy to opchniemy, spotkamy się w szkole.
Tak? Jak ci pomóc?
Czekolada, szkoła, Jakub, ja...
O, przykro mi, nie mam słodyczy.
Nie, to znaczy ja... Och.
Witaj, kochany Jakubie.
Dzień dobry, proszę pani. Chciałbym panią namówić...
Wejdź. Spragniony? Oto mrożona herbatka. Weź ciasteczko.
Nie dziękuję. Chciałbym panią namówić...
Poczęstuj się jednym.
Chciałbym panią namówić...
Babeczkę?
Nie, dziękuję. Chciałbym panią namówić na kupno...
Wszyscy uwielbiają moje babeczki. Śmieszne, że nazywa się je babeczki, bo nie wyglądają jak kobiety.
Są po $2.
<laughs> Weź jeszcze jedną. A może małą przekąskę na drogę?
Nie, dziękuję, nie, dziękuję. Pa! 2 godziny i nic mi się nie udało. Jak ja im w ogóle w oczy spojrzę?
A może WF i podwójną matmę?
Cześć wam.
A tobie co się stało?
Jestem beznadziejny. Nie sprzedałem ani jednej tabliczki.
Nie tylko ty, stary. Witamy w klubie.
Naprawdę nikt niczego nie sprzedał?
No.
Trudna sprawa.
Ty coś sprzedałeś?
Nie zupełnie. Byłem głodny i zjadłem jedną. Wiszę ci 2 dolce.
<laughs> W takim tempie będziecie sprzedawać te czekolady z 10 lat.
Przy jednej tabliczce dziennie będzie to 999 dni. Niecałe 3 lata.
No i co z tego? Chodzi o to, że macie tylko 4 dni, a nie jakieś 900.
999.
Na układy nie ma rady, co?
Jasne, że jest! Sprzedamy te 1000 tabliczek! Musimy, bo jak nie, to nie będzie sali gimnastycznej i nie będzie piłki lekarskiej i nie będzie trampoliny, ani żadnej gimnastyki, ani zapasów, ani kosza, ani tańca towarzyskiego.
Nie!
Bez sali nie będzie żadnego sportu. Tego chcecie? Nie! Chcecie mieć podwójną matematykę? Nie!
A może WF i podwójną matmę?
Nie! Chcemy ocalić naszą salę? Tak! Czy zrobimy wszystko, żeby ją ocalić? Tak! Czy wyjdziemy na ulicę i sprzedamy tę całą czekoladę? Tak! Ale fajnie, udało się.
Cześć, koteczku. Sprzedajesz czekoladę? Biorę 18 tabliczek.
Mamo, miałaś udawać, że wcale mnie nie znasz.
O, racja. Wybacz. O, jak się masz, chłopczyku?
Witam panią, jestem Jakub Jakub i sprzedaję...
Panią? Aleś ty słodki. Biorę 18.
Mamo!
Jesteś taki słodziutki, że nie mogę ci się oprzeć.
Przepraszam za to najście, ale chciałbym panu...
Nie widzisz, że jestem zajęty? Było znacznie lepiej. Ale pamiętaj, nigdy nie pozwól klientowi zatrzasnąć drzwi. Wystarczy je zablokować stopą. To zasada 47.
Podstawą opchnięcia czegoś kobietom jest pochlebstwo. Podlizuj się im.
Jak?
Pochwal lakier na paznokciach, ich buty albo fryzurę. Wciskaj kit. Wszystko łykną.
Tak?
Ha! Dobry wieczór pani.
Ty, czego chcesz?
Pani sztuczne paznokcie są dziś wyjątkowo dokładnie naklejone. Chciałbym pani zaoferować czekoladę najlepszą na całym korytarzu.
Jaki ma skład? Maltodekstryna? Co to w ogóle jest?
Jakieś coś.
No a te E700, E129?
Nie mam pojęcia.
Wybacz, koleś, nie biorę. Musisz znać swój produkt. Współcześni klienci dokładnie sprawdzają wszystko, co biorą do ust.
Halo? Jest tam kto?
Arr, czego tu szukasz?
Witam panią. Wygląda dziś pani szczególnie uroczo. Nie kupiłaby pani tej czekolady? Tylko styropian zawiera więcej dziennego zapotrzebowania na dwusodek fosfatu.
To najgorsza reklama w całym wszechświecie.
Nakarmić nim jaguara!
Arr. Jaguar do ataku!
Musisz jakoś ożywić tę gadkę. Opowiedz kawał.
Na przykład, czemu student uczy się w samolocie?
Żeby zdobyć wyższe wykształcenie. <laughs>
Dzień dobry pani. Dlaczego student uczy się... Przychodzi baba do... Ładne buty, ładne buty! Modyfikowane mleko zawiera, modyfikowane mleko zawiera! Przychodzi baba do lekarza z żabą na głowie i mówi: bardzo ładna fryzura, bardzo ładna fryzura.
Niełatwo jest równać z obu stron i tata powiedział, że nie powinienem sam sobie obcinać włosów. Kupi pan czekoladę? Dzięki! Dzięki!
Udało się! Udało się!
Super! Ekstra! Jesteśmy górą! Rządzimy!
I została nam jeszcze godzina.
Ból jest nie do zniesienia, ale zaciskam zęby i bez skargi trwam na posterunku. Co pani notuje? Au! Och, ten ból! <clears throat> Dzieci są z natury leniwe i dlatego nigdy nie sprzedadzą 1000 tabliczek, nawet za milion lat.
Udało nam się.
E?
Sprzedaliśmy 1000 tabliczek czekolady.
Przecież to oczywiste! Wiedziałem, że dadzą radę.
Odda nam pani salę?
Zaraz, zaraz. Macie manko? 50 tabliczek czekolady zniknęło.
50? 50?
Brakuje 50. No cóż, Jakubku, pokryjesz tę różnicę z własnej kieszeni.
Ruszajcie się, ludziska, musimy się zbierać i... Gdzie oni się podzieli? Gdzie oni się podzieli?
Poszli do domu. A co się stało?
Trzeba sprzedać jeszcze 50, a została nam tylko godzina.
Ale już nie mamy ich komu sprzedać. Przemierzyliśmy przecież całe miasto. Moi rodzice nie kupią już ani jednej.
Mój tata zjadł tyle, że się pochorował, a mama powiedziała, że się doigrał.
Mama kupiła 18. Była moim jedynym klientem. Pewnie kogoś przegapiliśmy. No a te dwa domy?
W jednym mieszka pani Lukrowana.
A w drugim stary Leduc.
René i ja spróbujemy tutaj. Buford, pójdziesz do pani Lukrowanej.
Jej niczego nie da się wcisnąć. Potrafi cię na śmierć zagadać.
Ojej, warto spróbować.
Na pewno nie ma się czego obawiać.
Ui, to zwykły stary domek.
Stary domek, który wrzeszczy. No to do dzieła.
Cały dzień na was czekam. Wchodźcie.
Skąd wiedział, że tu przyjdziemy?
Pewnie słyszał o naszej sprzedaży. Chodźmy.
Witaj, koteczku. Zjadłbyś ciasteczko?
Dobry, nazywam się Buford Orville Gaylord Pew i tata powtarza, że to za dużo imion jak na jednego malucha, ale od lata urosłem 2 centymetry, czuję ciasteczka.
Jakoś tu dziwnie.
Pewnie się gdzieś zgubili. Poszukaj ich. Cały dzień czekam, żeby zoperować te dwa głupie maluchy.
Ej, uważaj!
To jest niezłe. Jeśli ma pani 3 ciastka i może pani zjeść tylko jedno na godzinę, ile czasu minie, zanim wszystkie znikną?
No więc...
Powie pani, że 3 godziny, ale tak naprawdę to 2, bo zje pani jedno teraz, drugie po pierwszej godzinie, a trzecie po upływie 2 godzin.
Pękasz?
Jasne, że nie. Ciągle chcesz jeszcze sprzedać czekoladę staremu Ledikowi?
No muszę. Chodź tam, widzę jakiś skrót.
A potem nadjeżdża szeryf i zarzuca lasso i łapie tych złych facetów, którzy rzucili się właśnie do ucieczki i wtedy wszedł tata i wyłączył telewizor.
Nie chcesz mi czasem sprzedać tabliczki czekolady czy czegoś?
O, najpierw pani opowiem, jak to kiedyś mój kuzyn spadł z dachu. Mogę jeszcze jedno takie, jest pyszne.
No, świetny skrót.
Pomyliłem się w obliczeniach. Tędy.
No, merci. Ja wolę iść tędy.
Jak sobie chcesz, zakład, że będę pierwszy?
Żebyś się nie spocił.
Aha, wiedziałem.
Enfin, najwyższa pora.
Kozy! On będzie operował dwa koźlątka! Leduc jest weterynarzem!
Ale pamiętaj, nigdy nie pozwól klientowi zatrzasnąć drzwi.
Przepraszam pana, przepraszam pana.
Kim jesteś i czego tu szukasz?
Nazywam się Jakub. Sprzedaję czekoladę dla mojej szkoły.
Nie chcę tego.
Jak nie sprzedamy 1000 tabliczek, zamkną salę gimnastyczną i nie będzie sportu w całej szkole.
Nie będzie sportu. Ech, mais c'est terrible.
No właśnie, no właśnie.
Combien, to znaczy ile?
$2.
Nie, ile za całe to wielkie pudło.
No to ich załatwiłem. <laughs> Dodatkowa matematyka dobrze zrobi tym małym smarkaczom.
Zaraz! Udało się, udało się!
Ojej, nadal nie ma jednej.
<laughs> Mało brakowało, a została tylko jedna minuta.
Doberek wszystkim!
Udało ci się?
Sprzedałeś jakąś tabliczkę?
Pani Lukrowana piecze naprawdę dobre ciasteczka. Bardziej mi smakują te z orzechami niż te z rodzynkami.
Buford!
Proszę bardzo.
Brawo, super!
Wiem, gdzie się podziały te brakujące tabliczki czekolady.
Czy pani sugeruje? Ja nie. Ja jestem wstrząśnięty.
Chyba mam już ostateczną ocenę.
6+?
2 minus.
Niech to.
Wasza ciężka praca zrobiła na mnie wielkie wrażenie. Gratuluję, dzieciaki. Bawcie się!
Czekajcie, jedna chwila. <laughs> Chyba waszemu dyrektorowi należy się pierwszy skok, prawda?
Nie martwcie się, zamówiłam bardzo wytrzymałą trampolinę.
Pomocy! Ratunku! Dajcie drabinę! Natychmiast!
Nadal uważam, że powinniśmy mieć dodatkową matmę zamiast WF-u.
No co ty?
Rozwiąż matematyczny problem. Dwoje dzieci gra 3 razy w kółko i krzyżyk. Każde z nich wygrywa tyle samo razy, ale nie ma remisu. Jak to jest możliwe?
Skąd mam wiedzieć?
Bo nie grają ze sobą.
To nie matma.
Logiczne myślenie to też matma. Kiedy 10 plus 3 równa się 1?
Ja wiem, na zegarze. Godzina 10 plus 3 godziny to pierwsza godzina. W tuzinie jest 12 znaczków jednocentowych, a ile będzie znaczków dwucentowych?
6.
Źle! 12! Tuzin to zawsze 12.
Oczywiście.
Do zobaczenia!
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Minimaxa Start International Polska. Reżyseria Elżbieta Kopocińska-Bednarek. Dialogi polskie Anna Niedźwiecka-Medek. Dźwięki montaż Hanna Makowska. Kierownik produkcji Elżbieta Araszkiewicz. W wersji polskiej udział wzięli Jakub Krzysztof Królak, Buford Kajetan Lewandowski, Mama Anna Apostolakis, Tata Paweł Szczesny, Emma Joanna Jabłczyńska, Noe Jonasz Tołopiło i inni. Śpiewali Anita Steciuk i Tomasz Steciuk.